Dzień dobry, nazywam się Magdalena Czernecka. Na co dzień jestem psychologiem. W wolnych chwilach zajmuję się makramą. To doskonały sposób na zrelaksowanie się i wyciszenie. W tym filmie pokażę Wam pętelki, czyli jak zakończyć pracę. Pętelka może być pojedyncza bądź wykonana węzłem. Na początku pętelka wykonana węzłem na przemienny półsztyk. W dużym zbliżeniu ten splot można zobaczyć w filmiku o węzłach. Kończymy zwykłym supłem. Aby supeł był równy, po zawiązaniu warto wyciągnąć każdą nitkę oddzielnie. Pozostałe sznurki odcinamy bardzo blisko węzła. Teraz pokażę, jak zrobić pojedyncze pętelki, które używamy do zapięcia w bransoletce. Tak będzie wyglądał efekt ostateczny. Do poziomego sznurka wiodącego dowiązujemy pięć podwójnych sznurków. Wiążąc, stosujemy węzeł żebrowy. W dużym zbliżeniu splot żebrowy można znaleźć w filmiku o węzłach. Trzy sznurki dowiązujemy w ten sposób, aby pętelka była minimalna, natomiast dwa kolejne tak, aby pętelka zmieściła koralik. Tutaj powstała nam pętelka minimalna, następna będzie taka, która zmieści koralik. Każdy podwójny sznurek w połowie przypinamy szpilką do deseczki, po czym wiążemy raz jedną część, raz drugą.
Z pozostałych sznurków węzłem żebrowym wyplatamy bransoletkę. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.